Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Scrap Mechanic. Kontynuujemy tutaj przygodę na tej planecie Broria i właśnie dotarłem, dotarłem do głównej siedziby, gdzie, jest, gdzie poznaliśmy ostatnio trzech przyjaciół Billa. W sumie obecnych chyba przyjaciół. I zobaczymy, co oni mają nam jeszcze tutaj do powiedzenia. Bo moja postać ewidentnie chce się czegoś dowiedzieć od nich. Muszę ich tylko znaleźć. Gdzie oni są? Pewnie mają jakieś zadania, jak to Bill. Też miał jakieś tam zadanko, bo miałem do, do zabicia dwadzieścia wilków. dwadzieścia wilków i dali mi, dzięki temu dostałem receptę na armor, ale niestety jest to cholernie drogie jeszcze. Dobra, co ty tu masz? Hej, to ty, dobrze ci widzieć. Co potrzebujesz tym razem? Dobra, wszystko jest ok. Just wanted to know if Bill came to see you guys. Aha, chciałbym się dowiedzieć, czy Bill zobaczy ich. Aha, czyli z nim rozmawiali. Ciekawe kiedy, kurde. Nie chcę zostać w, w H Q. Woli zostać w tamtej chatce. Dobra. Dobra, czyli ogólnie tak można powiedzieć w skrócie, że wyjaśniał, dlaczego, dlaczego Bill nas opuścił, że tutaj nie zgadzał się oczywiście, tak jak zresztą on mówił, że nie zgadzał się z różnymi tam ich upodobaniami i po prostu postanowił odejść. Ale możemy poznać... Ej, tutaj mogę... Uuu, okej, dobra, w porządku. Możemy tutaj z nimi handlować również. Fajnie, fajnie, dobrze, dobrze, cieszy mnie to. No, z wiertłem też trzeba będzie tutaj pokombinować. piętnaście buraków i pięćdziesiąt ziemniaków. Okej, dobra, <laughs> w porządku. Mm, warto byłoby znaleźć jeszcze kogoś. Ej, ty masz tutaj zadania. Turn off the orange hydraulic valves in the drugi peeping room. Chop down three logs, ok. Automatic chest. Automatic chest, kurde, automatic chest. Nie wiem, ale to, to mnie ciekawi tutaj właśnie. Na drugim piętrze Orange Hydraulic Valves. Nie, zobaczymy. Zobaczymy. Na drugim piętrze. Drugie piętro. Mm. A, no właśnie, drugie piętro. No to jestem tutaj. Przydałaby się latarka. Orange Values. Czyli wszystkie te pomarańczowe pokrętełka. Pewnie o to chodzi. Dobra, użyłem raz. Zobaczymy, czy cokolwiek to da. Muszę znaleźć wszystkie?
A jest. Find the orange vial of the... Ej, nie znalazłem. Hmm. Wiecie co, to chyba nie to. Dobra. Wracam. No ewidentnie w tle słychać jakiegoś robocika, nie? Dobra. O, siemano, zaraz do... No dobra, to jest pierwsze piętro. Tu będzie drugie piętro. Otóż to, właśnie. Się pokiepściłem. Okej, dobra. To już, już coś wiem. Zobaczymy, czy to zadziała. Trzeba po prostu wszystkie znaleźć. Tutaj, tu gdzieś widziałem? Tak, zgadza się. Dobra. Oczywiście pozostał ostatni i nie mogę go znaleźć. Czyli taki standard. Ciekawe, gdzie on się znajduje. Pewnie dobrze jest to, dobre jest to, że jak kliknę i to jest ten niepoprawny, no to odhacza się. Tylko kurde, no przydałaby się latarka. Ewidentnie by się tutaj przydała latarka, bo tak to tu potrzebuję kartę. No ten oczywisty to na pewno już kliknąłem. To jest rzecz oczywista. Tego też. Cholera. Hmm. No dobra. No to szukam. Jest. Okej. Get the impost... Get the imposter card from Mark. Dobra. A my najpierw musimy pogadać z Iwanem, ale najpierw muszę się stąd... Muszę stąd wyjść. Dobra. Iwan. Iwan to to jest, to jest ten chyba z niebieskim... W niebieskiej bluzce z wąsem. Iwan! Gdzie jesteś? Halo. Tutaj? Crew. Stranger, stranger. Dobra, to akurat nie jesteś ty. Ej, a zobaczymy, co ty masz. A, ty masz tutaj nasionka. Dobra, okej, nasionka. A ty czym się zajmujesz? Uuu, nice. Compact computer. To jest bardzo fajna rzecz. Przełącznik główny.
Dobra. Te rzeczy też by się przydały. O, jesteś Iwan. Siemano. Ach, silnik rakietowy dostałem. <laughs> Nice. Czy mogę coś... Get a microwave for basement storage. Pizza burger. Loops. Ej, recepta na pizzę. <gasps> O no, biorę to. Dobra, mm, na pierwszym piętrze. Dobra, skoro byłem na, na drugim, no to teraz tu będzie pierwsze. Okej, czyli znowu klikam pomarańczowe trybiki. Znowu dziesięć. Nie wiem, ile mi to zajęło, ale... Masakra. Z tym było już o wiele trudniej. Zobaczymy. Aha, dobra, już wiem, co dostanę. Dobra. Receptę na pizzkę. Tylko teraz gdzie są ci? Chłopaki. Chłopak. <laughs> I ty jeszcze... Tam jeden chciał coś z mikro... tego, z magazynu. Halo! Halo, gdzie wy się podziewacie? Jesteś, Justin. Dobra, dałem ci. Proszę cię bardzo. Quest complete. Dobra, chodźmy jeszcze do tego drugiego. W okularach. O, właśnie on do, przyszedł do nas. Dobra, co my tu, tu mamy? Yy, rock chunks. Bring crates from Bill. Co? Food crates to Bill. Food crates. Cholera, nie wiem. Dobra, Frontiera Secret. Pora się get the... Ja sobie to przetłumaczę. Kartę oszusta od Marka. Kurde, ty jesteś pewnie Mark. Nie, Bill, Iwan. A kim jest Mark? Kartę oszusta. Trzeba było czytać. Get the imported card from Mark.
I don't have the components to make the importer keycard for you. O! You need bring, bring me pięć komponentów. Circuit boards. Chyba były płytki i dziesięć chopper bloków. Kurde mać. No to, no to... No to będzie problem, bo skąd ja to wezmę? A, już wiem, skąd to wezmę. Moment. Któryś ty... Ty chyba miałeś. Okej, dobra. No nie, no muszę się cofnąć. Chyba że uda mi się znaleźć gdzieś, powiedzmy, w ob- na obrzeżach tutaj. Bo chopper block to akurat nie, nie będzie problemem, ale gorzej z tymi komponentami i z tymi płytkami drukowanymi. W porządku. Muszę po prostu wszystko zdobyć. I wracamy tutaj do niego. O, już jest ciemno. <laughs> Jak tam wyglądam z benzyną? Nieciekawie. Dobra. Idę zdobyć poprze- um, następujące rzeczy i wracamy tutaj. Dobra, zobaczmy. A to są te chyba skrzynie. E, że co? Że, że gdzie ja mam je niby dostarczyć? Aha, dobra, w porządku. Już ogarnąłem, o co chodzi. Bo chodziło mi, chodziło mu o to, żeby dostarczyć skrzynię do Billa. Dobra, to przy okazji, jak będę jechał, w sumie mogłem to od razu zrobić. No trudno. Dobra, tak czy siak, poszukujemy tego gościa mm, w okularach. Gdzie on jest? O, jesteś, idealnie, dobra. Dałem. Open Archive, Archive Room. Dobra, gdzie to jest? Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, jedziemy z koksem. Jedziemy tutaj, kurde, raz, dwa, trzy. Co prawda musiałem dwa razy jechać, ale to nic. Dobra. Archiwum. Both. What is this? What does it mean? Nie otwiera? Mm. Kurde. Iwan.
Hej! Hej, halo! Gdzie jesteś? O, właśnie. Nie mogłem otworzyć. Dobra. Dobra, czyli musiał troszeczkę tam chyba mm, podreperować. Coś tam zmodyfikował pewnie. Teraz powinienem już otworzyć bez problemu. Pięknie, fantastycznie. Wow, no. No jest archiwum. Jak bum, cyk. Dobra, nic tutaj nie ma. Za to mamy plany i teraz już widzę. Assembler, Metal Manufacturer, Carpenter Obot i Chemistry Station. No a Chemistry Station już umiałem, chyba że coś innego. O kurde, to ciekawe. Investigate. O kurde, to ja mam wszystko poszukać? Ej, poczekajcie. Aha! Chyba to, chyba to tak nie działa. <laughs> Zapalę sobie światło. Każdą skrzynię mam sprawdzić? Ojejku. O! Mam jeden klucz. Deputy's Room. Deputy's Room. Dobra, szukamy dalej. Może jeszcze jakąś znajdę. Aha! Jest dobrze. Co tym razem? O, do V I P-ów, proszę. No to zaraz tutaj, kurde, będziemy sprawdzać. Nie ma. Nic więcej nie ma. No to lecimy do V I P-ów. Mm, V I P, V I P, V I P były gdzieś chyba... Office? Dobra. Gdzieś na dole chyba gdzieś to było. Tutaj. O. Tutaj dokładnie. Sprawdzamy, co tym razem tutaj znajdziemy. Mamy kolejne drzwi. <laughs> O, proszę. O, to już widać, że V I P, bo już tu nie lada. No. Proszę, każdy ma uniwersalną, znaczy łazieneczkę. W sensie nie uniwersalną, tylko każdy ma swoją prywatną. A weźmy tą wodę, oby to nie były siki. Kawałek pizzy. Dobra. Investigate. Dobra, dawać mi tutaj.
Nie, akurat tutaj musiał być klucz, nie? Boss room keycard. Okej, dobra. Czyli mamy już kartę do drzwi bossa. To wszystko? Investigate the V I P quarters. No i chyba wszystko, wszystko chyba zdrowe. Dobra. Zalicza. Zjedzmy sobie. Chodźmy teraz w końcu do bossa. Eh! Gdzie jest ten boss? Hugo Boss. Dzień dobry. Proszę, pyrki. O kurde. Sporo tutaj rzeczy. O, mamy dysk. Floppy disk, floppy disk. Mogę użyć? Nie mogę użyć. O, parę fajnych, ciekawych rzeczy. Wezmę sobie. Na pewno sobie wezmę. Chyba się nie pogniewają, prawda? Uuu. Okej. Plastry miodu? Proszę. Kolejna dyskietka do przejrzenia. Tyn, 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 tyn. I kolejny klucz. O, Peeping Room. Stairs Card dwa. Okej. Tutaj mamy kolejną. Niestety, niestety nie mam miejsca, więc wypiję sobie to. Kolejny floppy disk. Tu już przejrzałem wszystko. A można? Ej, no kurde. I tutaj mamy jeszcze. Co tym razem? Large Satellite Dish, antena. Aha. Dobra, czyli wszystko związane z anteną. Okej. Koordynaty kolejnego jakiegoś ciekawego miejsca. Warto to sprawdzić. Mm, sprawdźmy jeszcze tutaj, co, te, co w tych tutaj szufladkach znajdę. No proszę. O kurde, kolejny dysk.
Okej. Zjedzmy sobie tego ananasa. Nie wiem, na którym zakończyłem, ale postaram się znaleźć jeszcze coś. Kurde, ile komponentów. Kolejna dyskietka została przeczytana. Mm, mam kolejne tutaj. Dobra, tu jakieś zapiski. Tutaj również są zapiski. Martin Johnson. O kurde, dobra, nie chce mi się tego czytać. Tutaj jeszcze mówi coś, że mam się rozejrzeć za informacjami. Z tego, co tutaj patrzę, to ta, to jest już wszystko. No i właśnie. Otwórzmy sobie przy okazji tutaj jeszcze. O kurde. O, lepsze radio. Don't forget the turn find switches. Co to ma znaczyć? Powinniśmy znaleźć te... Tell Ivan about this. Dobra. Na pewno bym się musiał pozrzucać z tego wszystkiego. O, tu jest światło. A nie, to jest ten włącznik. Albo nie, nie wiem. O, od razu lepiej. Kaczucha! Dobra, sprawdźmy jeszcze tylko, czy coś tutaj znajdę. Nie. Hmm. Porozmawiajmy z Iwan. O, tu jest fajna skrzynka, dawaj mi. Nie, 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 nie biorę, bo, bo i tak jej nie podniosę. Iwan! Gdzie ty jesteś? Albo dobra, wiecie co? Mam pomysł. Najpierw się zrzucę z tego wszystkiego, co mam. Chyba że po drodze spotkam Iwana. Iwan to był chyba ten w niebieskim. Nie, ty jesteś in... Ty nie jesteś Iwan. Nie, jeszcze niżej. Ty też? O, patrzcie, o wilkomowa. No. Znalazłem jakieś informacje. Informacje jakieś ciekawe. Dobra, quest completed. Okej, tak jak powiedziałem, pójdę się pozrzucać.
O ile mam tyle miejsca. Mam tyle miejsca, dobra. Dobra. Czyli to by było na tyle, jeśli chodzi tutaj o H Q. Mam jeszcze dwie karty. Obie są... Jedna jest gdzie? Piping Room Stairs. Pierwsza i druga karta. Z tego co pamiętam, to tam było tylko jedno. Tu było jedno ukryte, u-, u-, ukryta jedna lokacja, no to ją znalazłem. O tutaj. I do tego użyłem właśnie tamtej takiej jakby zhakowanej karty. To dobra, to idziemy do tej drugiej. Pomieszczenia z rurami. Znajdźmy tylko te pomieszczenie. One było chyba... Okej, mamy coś. Uuu. Jakieś zejście. Ja pierdzielę. Chłopie, nie strasz mnie. Mam jakieś zejście na dół. Co to jest? Okej, dobra, czyli to jest połączone. Ale teraz pytanie, gdzie mnie to zaprowadzi? Idę w dół i dupa. Jest potrzebna potrze-, kolejna karta, ale nie fart. Cholera. Myślałem, że to wszystkie. Czyli będę musiał jeszcze tutaj co nieco przeszukać. Ajajajajajajaj. Nie pamiętam tylko, czy były jakieś schody do góry jeszcze? Chodźmy, kuknijmy to wszystko. E! Właś! Chłopie. Dobra. Czyli nic więcej nie było. Okej. Wychodzimy stąd. I dostarczymy Billowi te skrzynki. Gdzie tylko było wyjście? O, no, no nie tu. Zabłądziłem! Pomocy! Dobra. Jedna skrzynka. Druga. I miejmy nadzieję, że trzecia.
Ja już powoli się zbliżam do Billa. Oczywiście musiałem trochę zmienić układ moich skrzyń, bo pierwszy lepszy zakręt, jeszcze pod górkę i zrobiłem beczkę. Tak więc rozdysponowałem jakoś inaczej tymi skrzyniami, plus ulepszyłem jeszcze dodatkowo silnik, gdzie, cięż, dzięki temu bardzo tak fajnie mruczy, słyszycie tak mega fajnie. Dobra, dotarłem tutaj. Bill, mam dla ciebie skrzynię. Tak. Co mi tam dasz? Trochę, trochę węgla, tak? I... O, zniknęło. Pięknie. Sprawdźmy tego teraz, czy w recepcie mogę stworzyć craftbota, bo jestem ciekaw. Tak, mogę go stworzyć. Fantastycznie. W porządku, moi drodzy, ja się tutaj już z wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, by zostawić kciuka w górę, jeśli się odcinek spodobał. Sekcję komentarzy również zostawiam wam. Oraz możecie również zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco z moimi materiałami. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć.